Prawie codziennie kierowcy i motorniczowie MPK udzielają pomocy medycznej, a czasem nawet ratują życie pasażerów. Niekiedy do takich sytuacji w komunikacji miejskiej dochodzi i kilka razy dziennie. Nieszczęśliwe wypadki, omdlenia i zasłabnięcia to najczęstsze dolegliwości podróżnych. A bywa i tak, że motorniczowie ratują nie tylko ludzi, ale z ich pomocy korzystają także zwierzęta. Marta Cichocka i Anna Łukasik.
W połowie przystanku pasażerowie zaczęli mi krzyczeć w autobusie, że panie kierowco, że osoba zasłabła.
Pan Robert się nie wahał i przystąpił do pomocy. Okazało się, że pasażer zadławił się jabłkiem. Kierowca dokładnie wiedział, co robić, bo na szczęście zaledwie 3 dni wcześniej skończył kurs pierwszej pomocy.
Ten widok będę długo pamiętał.
O bohaterskiej postawie innego motorniczego przez internet poinformowała pasażerka.
Pozdrawiam motorniczego, który uratował życie mężczyźnie, który był tak pijany, że spadł ze schodów, wychodząc z tramwaju. Mężczyzna zrobił się cały siny i większość osób myślała, że już nie żyje. Jednak motorniczy i inny pasażer nie poddali się i reanimowali go. Brawo!
Gdyby nie te szkolenia, no nie wiem, ciężko by było w ogóle wymyśleć, jak się zachować, tak? Był po prostu instynkt. Wiadomo było, co robić, kogo powiadomić, jak działać.
W ramach akcji Przygotuj się na wstrząs łódzkie MPK od 2 lat organizuje specjalne kursy pierwszej pomocy, które mają nauczyć kierowców i motorniczych reakcji na poszczególne przypadki zagrożenia życia i zdrowia.
Ci ludzie przychodzą w swoim wolnym czasie, to nie jest dla nich nic obowiązkowego. Oni po prostu czują się odpowiedzialni za tych ludzi, którzy jeżdżą autobusami.
To właśnie kierowcy i motorniczowie są świadkami zdarzenia i najczęściej pierwsi udzielają pomocy.
Na początku kursu, jak się ich pytamy, to większość osób, które nie było na szkoleniach żadnych, twierdzi, że boją się. Boją się, że zrobią krzywdę, boją się, że zaszkodzą, boją się presji otoczenia, presji pasażerów, bo pasażerowie chcą dojechać do celu, skasowali bilet, śpieszą się na pociąg, do pracy.
To zachowanie kierowcy nie wzbudziło protestów pasażerów, a wręcz wywołało falę pozytywnych komentarzy. Tym razem kierowca uratował życie małego jeża.
Nagle zauważyłem taką małą kulkę czarną. Nie wiedziałem generalnie, czy to jest kamień, co to jest za obiekt, więc po prostu zwolniłem i oświetliłem to sobie światłami długimi. No i w tym momencie zobaczyłem, że odwraca się do mnie jakiś pyszczek.
W ciągu 2 lat kursów pierwszej pomocy organizowanych w ramach akcji Przygotuj się na wstrząs udało się wyszkolić ponad 7 tysięcy osób w całej Polsce.